Kto to tu jeszcze jest? Bo widzę, są dwie osoby. A się Jaśko... Nie, jak to powiedział ten wczoraj? Nie, nie John, tylko... Kurwa, zapomniałem. Także jesteśmy na lotnisku. Spalę fajkę, tylko wejdziemy do środka. Bo jestem na jakimś biednym terminalu. To jest w ogóle... O, kafe Eiffla. To nic kurwa nie ma, wam powiem. To jest jakiś biedny terminal. Maxwell, siemanko. Naprawdę tu kurwa nic nie ma. Tu jest jedna knajpa, gdzie można się piwa napić i McDonald's. No i chłop na takich skuterach. No i co? Okazuje się, że najprawdopodobniej samolot mam w chuj opóźniony, bo jest na rozkładach. Cześć ojciec. O, leci tam, nie wiem czy go widzicie. Chuja go widać. No, spodziewany jest samolot na 23, nie? Przecież ja tu pierdolca dostanę. No miał być o 16:20, ale na rozkładzie jest accepted, czyli spodziewany o 23. A i tak się muszę odprawić i być tam o 16 normalnie. Bo nieważne, czy jest opóźniony, czy nie. Trzeba zrobić odprawę i tam kurwa kwitnąć. Chociaż może tam na tej wolnocłówce coś będzie lepszego, no to się jakoś ogarnie, nie? Ale mówię wam, no bo tu jest jeszcze jakiś inny terminal. Też ludzi nie chcę pokazywać, bo to wiecie, nie jestem u siebie. Jestem teraz... Tak, bo jestem na terminalu 2E. To jest właśnie ten terminal 2E, o, tu, tam. Zaraz wejdę do środka, tylko fajkę spalę.
No dzięki, Patryk, siemanko, siemanko. No byłaby fajna, jakbym samolot miał o czasie. A tu się kurwa nie zapowiada. Żeby tak było. Cześć Marek, siemanko. Ale żeby nie było, to zareklamujemy RMF-a. Najlepsza muzyka w Paryżu. Czekajcie, ja sobie to tu położę, bo muszę plecak zamknąć. Bo tu dużo chodzi kurwa bezdomnych. A opalonym kurwa ja wiecie. Jakoś nie wierzę. Mówię, na razie wam podłogę pokażę, bo tu chuj ludzi jest. No teraz na terminal wchodzimy. Nie, 9 stopni jest. Także patrzcie, zaraz wam to pokażę. Gdzie on jest? O, na samej górze jest, nie wiem, czy to widać. Planowany 23. Check-in dwójki. Kawkę można zrobić. Zobaczcie, jakieś Haribo. Gofry za 1,5 euro. Nutelle za 1,5 euro. Lejsy za... Kurwa, żeś Robert wykrakał. Piździec.
Weź, Robert, już nic nie mów, kurwa. Cześć, Rafik, siemanko. Wykrakał, sorry. Wykrakał mi, kurwa, opóźnienie, nie? No co tu macie, Rolexa jakiegoś. No tak to wygląda, no w chuj ludzi, nie chcę tu też nagrywać, bo się mogą przypierdolić. No kurwa, Robert, o 23 jest planowany, nie? Znaczy spodziewany. Także. Jest no, MK15, spodziewany, 23, nie? No ale co tu jeszcze mam po drodze? Nowy Jork, Bogota, Birmingham, Tokio, Haneda, Saint-Denis, Manchester, Mauritius jest jakiś Air France o 18:10, ale to jest Air France, nie mój. Cześć Czarny, siemanko. No kurwa, jajo tu zniosę, nie? A jeszcze tu czekajcie, tu jest L. No to do gate'u L to jeszcze pół godziny trzeba dymać piechotą, nie? Wojsko z karabinami. No tu macie taki widoczek z góry. Tam coś robią na dole. No i kurwa nie wiem, co robić. Nie wiem, czy se hotelu nie wynająć. Się pierdolnąć, spać i... Tylko że to też no nie mogę, bo no mówię, o 16 już muszę być po odprawie, bo tak to wygląda, nie? O, także Robert, dzięki, kurwa, dzięki. <laughs> Jednak ja to mam, kurwa, szczęście do wylotów. Tylko widzisz, Rafik, tu jest tak, że no musisz się odprawić na tą godzinę, co powinien być samolot, nie? Tak, odszkodowanie to na pewno się będę starał, bo to jest powyżej 2 godzin, nie? To tam 600 euro jest odszkodowanie i oto właśnie, bo tam będę musiał zaraz zadzwonić.
Ale to jak już się odprawię to wszystko, to no bajka, kurwa bajka, nie? To mówię, no lotnisko jest duże, tylko mówię, ja jestem w jakimś biednym terminalu, a nie chce mi się chodzić po tych innych, bo przecież zanim tam dojdę, to już się ciemno zrobi, nie? Także też podziękowania chłopaki za wczoraj, bo było zajebiście. Umieram, ale chuj no, jakoś dam radę. Może coś się wyśpię w samolocie, jak przyleci. <laughs> No dramat jest, kurwa jest dramat, nie? Tam są jakieś też McDonaldy, chuje, mówię, no, mówię, nie będę wam tu pokazywał, bo mówię, nie wiem jak tu jest z tymi ludziami, czy ich można nagrywać, czy nie można. MK15 Rafik, MK15. Jeszcze raz zobaczę, czy to na pewno MK15. Tak, MK015, tu jest na samej górze, go nawet widać. Pierwszy jest. Kurwa, do JFK bym poleciał, wrócił, jeszcze by samolot nie przyleciał. Ja pierdolę. Masakra. No widzicie, no ludzi jakby rozdawali, kurwa, kurczaki darmowe, nie? Idę zajarać, bo ciśnienie mi podnieśli. Tu wiecie, jeszcze chwilę tu z wami pogadam. Pójdę do tego check-ina się dowiedzieć, jak tam. No i będę dzwonił do tej firmy. No bo kurwa, no to jest 16, 17, 8, 9, to jest 7 godzin opóźnienia, nie? A to on jest spodziewany, ale nie wiadomo, czy będzie, nie? <clears throat> No, wczoraj zajebiście było. Dawno się tak nie wybawiłem, także polecamy się. Rafik się już trochę otworzył.
A jak po przylocie, to coś by... Znaczy jak po przylocie? No ogólnie jak jest opóźniony niż 3 godziny, to ci się należy odszkodowanie 600 euro, nie? No i mówię, zaraz tam na check-in pójdę. Jeszcze tu z wami chwilę pogadam. Pójdę ten bilet odebrać. Tak, 600 plus, kurwa. Pójdę ten bilet odebrać i zadzwonię do tej firmy. <laughs> Ten poleci jeszcze zarobi. Cześć, Sardziaczku, siemanko. No mówię, do Abu my lecieli kurwa 2 godziny, bo nie było załogi. Tu nie wiem, co się dzieje, czy kurwa coś na Mauritiusie, jakaś pogoda zjebana. Ale no nie podaruję. <laughs> Cześć Zajawsza, siemanko. Z Mauritiusa jest lot do Paryża oczekiwany. Ale jaki? Air France czy Mauritius? Bo jak Air France, no to mnie to nic nie ratuje. Bo ten Air France to wiem, że jest na 18 oczekiwany, nie? O, no nie wiem, tu na tablicy jest wypisana 23, nie? Ale wiesz, no zanim przyleci, zanim go zatankują, zanim go kurwa ogarną, no to też trochę minie, nie? Tak, byliśmy w kwadratowym psie wczoraj, zajebiście było. Kurwa, muszę ten plecak jakoś trzymać, żeby mi nie zajebali, bo tylu tych opalonych chodzi. No mówię jak tego, że tak będzie, to ja wiesz, pierdolę, idę wziąć bagaż, znaczy tego, bilet, idę się odprawić, zadzwonię do tej firmy, idę się pierdolnąć spać, nie? Jeszcze byście mi powiedzieli tylko, czy jest... Cześć Oliwariat, czy jest ten, czy jest palarnia za strefą już. No ogólnie tu jak w dżungli jest. O, jaki chuj leci wielki. Czekajcie, może się go uda trafić. Gdzie on kurwa jest? O, leci.
No tak, no po opóźnieniu, ale jak wiesz, on już jest zapowiadany, jak ma 6 godzin w plecy, no to no mówię, no zobaczymy, pójdę na tego check-ina się dowiedzieć i coś będziemy ogarniać, no. No mówię, tak czy tak muszę iść, wiecie, się odprawić, przejść przez tego security control. O, Tesla jedzie. No i tam kurwa koczować i czekać, nie? To jest też taka rodzinka ze mną z Polski jedzie. Tam ojciec, matka i dwójka dzieci. To też się pewnie wkurwią. Takie dziadki też lecą. No pozdro, siemanko, pozdro. Fasim, jak żeś ty na Johna wczoraj powiedział? No kurwa, z głowy mi wyszło. Nie zapisałem w telefonie i dupa jest, no. A Johan, tak. Johan, właśnie. A, jakieś busy se jeżdżą. Johan, kurwa. <laughs> Że jest Johan. No mówię, ja na razie tu będę kończyć. Jak coś, to podowiaduję się coś. I jeszcze tego live'a na pewno dzisiaj odpalę. Tylko że już podejrzewam, że już po drugiej stronie. Jeszcze się dowiem, czy jest palarnia. To sobie wygoogluję w necie. I jak to, no to nie wiem, tak 16 się odezwę do was. Może coś się więcej dowiem, no. Także na razie tyle z pięknego kurwa Paryża. Tak, miłego czekania. Robert, tyś jest kurwa czarodziej i nic więcej. Kurwa, nie gadam z tobą.
No, także <laughs> tak, miłego czekania. Ja mówię, tu się podowiaduję <laughs> i się jeszcze dzisiaj odpalę, no bo kurwa, no co ja tu będę miał do roboty, nie? Może jakieś lepsze alkohole będą mieć. Bo tu jest kurwa piwo jeszcze w chuj drogie i niedobre, no. Także trzymajcie się. No i do zobaczenia wkrótce, nie? Trzymajcie się, cześć.